Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji. Jak zapowiadałam w recenzji klaczy duńskiej, no to będzie jeszcze jedna recenzja, czyli teraz ta, która jest. I mamy recenzję klaczy rasy Dartmoor Hill o imieniu Lukrecja z Collecty z roku 2015. No i tak, ona też jest od Julity, którą dostałam w kopercie. Ja ją dostałam jako gratis, z czego jeszcze raz bardzo dziękuję za taki fajny gratisik. No i ona też jest z Collecty, ma na imię Lukrecja, jest to klacz. No i jest ona rasy Dartmoor Hill. No i tak, jest ona maści gniado-srokatej. Ma długą grzywkę i ogonek. Ma zaróżowione chrapki, z czego to jest takie piękne, matko jedyna, kocham zaróżowione chrapki, serio. Ma brązowe kopytka takie, ma wyrzeźbione strzałki pędzinowe, klaczka nie jest podkuta. Ma tak lekko chyba wyrzeźbione kasztany, ale ja ich tutaj nie widzę zbytnio, więc ona chyba ich raczej nie ma. Natomiast klaczka jest bardzo ładnie pocieniowana, ona też ma taką odmiankę na głowie, taką jaką gwiazdkę, jeju, strzałkę, że tak powiem. No naprawdę bardzo ładnie ma te zrobione, jakby pomalowane te plamy, naprawdę to super wygląda. Klaczka jest naprawdę bardzo ładna. No ja ją bardzo polubiłam, jest prześliczna. I tak ona wygląda. No jest naprawdę detaliczna, powiem wam, i naprawdę jest super. No i ona jest w takiej pozycji, tak ona sobie chyba idzie, tak mi się wydaje, taki, no po prostu w wstępie ona sobie gdzieś tam idzie. Tak. No i co by tu jeszcze powiedzieć na temat tej klaczki? No to chyba już było wszystko w sumie. Jeszcze raz dziękuję. A jeśli chodzi o to, czy ona jest fotogeniczna, czy akcesoria, to tak. Fotogeniczna jest, ale akcesoria nie mam pojęcia. To już chyba takie akcesoria dla kucyków bardziej. Czyli siodło dla kucyków i tak dalej, więc to już wiecie. Natomiast jeśli chodzi o kupno, no to ona jest na pewno jest w Rossmannie, to na 100%. I też jest chyba na Allegro lub tam na innych stronach, ale to ten. Oczywiście poszukam, jeśli by ktoś chciał linka, to oczywiście podam. To by było chyba wszystko. No już chyba w sumie wszystko powiedziałam. A, no jeszcze nie wszystko, bym zapomniała. Ona ma też uszy tak na boki w sumie, jakby była tak trochę zdenerwowana. Więc tutaj chyba coś ją zdenerwowało, tak mi się wydaje. No i nie wiem, co by tu jeszcze powiedzieć, no chyba tyle. Tutaj jeszcze bym zapomniała temat tych uszów i to by było w sumie tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was na sesję zdjęciową. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!